Siemano, tutaj Super Wons. Dzisiaj chciałem wam pokazać grę o nazwie BeamNG. To jest, ja tu mam wersję demówką, w oryginale dam link do strony. W grze BeamNG zmierzymy się z... W grze BeamNG mamy samochód obciążony realnie. Zasady fizyczne są zachowane. Wiecie co, ja bym radził grać na mniejszym ekranie, by było mniej lagów, no właśnie. Sobie przygotowałem tło, ewentualnie. O. Proszę bardzo, będzie mniej lagów. Oczywiście ten tubie powiększycie. Patrzcie, w tej grze jest zachowany wielki realizm. To jest takie pole testowe. W oryginale macie więcej map niż tylko pole testowe. Przykładowo wejdźmy na taki, mamy perspektywę kierowcy z boku i tak dalej, proszę bardzo. Wjeżdżamy na takie coś, proszę zobaczyć. Samochód realnie się wywraca i realne ma uszkodzenia. Wiecie co? Już wam pokażę, tylko ja sobie tutaj dźwięk przyciszę, bo mi uszy pękną. Oczywiście to można sobie grze przyciszyć. O, proszę bardzo. Teraz zauważam, jak to widzi kierowca. Widzicie? O. No z boku zobaczyć i normalnie samochód. Aby zmienić widok, trzeba kliknąć C, literę C. Sterujemy oczywiście strzałkami. Chyba w oryginale się inaczej steruje, nie jestem pewny. Zobaczyć. Jeszcze spróbujemy beczkę zrobić, tak na pokazówę. Nie udało się. Ale bardzo fajna gra, polecam ogólnie. O. Żeby restartować, klikamy R albo I. Restart. Teleportuje nasz domyślny start na I, na miejsce, w którym ostatnio byliśmy cali. Nie wjeżdżaliśmy na nic. Tak, uwaga. Zatrzymam się. Ctrl W powoduje, że możemy sobie edytować swój samochód. Jakby. Czekajcie, obrócę go sobie. R. Ctrl W. O, proszę bardzo. Mogę na przykład usunąć drzwi, dzięki czemu będzie szybciej jechał. Najprawdopodobniej nie będzie... No, usuńmy to. Dobra. Zamykamy. Nie ma drzwi. Dajemy Ctrl E, czyli to jest ten samochód. Możemy mu także zmienić silnik. Ja tu mam kilka takich przerobionych, ale na razie nie będę zmieniał silnika, dam sobie stripped. Ok.
Nie wiem, czy mi drzwi. O. To jest mój prywatny samochodzik zrobiony. To jest ten sam samochód. Tylko chciałem powiedzieć, że ja go przerobiłem, no i usunąłem większość rzeczy, żeby szybciej jechał. Oprócz tego, że można tak przerobić samochód, jeszcze raz klikając Ctrl E, nie, Ctrl W, możemy mu natomiast zmienić koła. Koła. Koła możemy zmienić na różne rodzaje. Mamy zwykłe koła, offroadowe i sportowe. Sportowe to mają lepsze felgi, offroadowe wyglądają tak. Tam widzicie, ja zaraz z przodu pokażę. Front wheels, offroad. O. Koła wyglądają tak, już pokażę. Done. O, tak wyglądają offroadowe koła. To jest moja taka prywatna wyścigówka, bardzo szybka, tylko chcę to pokazać. O. Kurczę, czemu ja się respię? O, ona niestety bardzo driftuje. To jest jedyny minus, ale chciałem pokazać realistykę, jeśli na przykład wjedzie w to drzewo. O, nie udało mi się, ale widzicie? O. Nie wiem, czy ten samochód się da rozwalić w ogóle. Wiem tylko tyle. O. Takie mam amortyzatory mam. Widzicie, prawe koło mi się skrzywiło. Jak w realistycznym świecie. No i tylko mi skręca w prawo niestety. Przez co jest gra trochę niepasjonująca. Dam jeszcze raz. Pokażę wam zatem te rury, o które pewnie wszyscy widzicie w tle. Już je pokażę, oczywiście, że pokażę. I teraz napiszcie w komentarzach, czy mam robić filmiki z BeamNG więcej. Na przykład coś takiego jak super najśmieszniejsze wypadki, albo itp. itd. Takie 10-godzinne, hahaha. Spróbuję gładko upaść. Udało mi się. Z tymi kołami praktycznie nic się nie dzieje. No właśnie. Widzicie? Skrzywiło mi się. Ale tu mało efektów jest. Jest mało efektów. Te rury różnią się tym, że w tej okrągłej, zamkniętej, tej po lewej, można jechać do góry nogami. W tamtej po prawej tylko po bokach. No pewnie chcecie zobaczyć tą. To jest taka aerodynamiczna, testuje się prędkość. Proszę bardzo, ja się rozpędzę, pewnie będziecie chcieli wszyscy widzieć, jak się rozpieprzam. Tą grę znalazłem od Irola. Irola na filmiku to widziałem. Spróbujemy się rozpędzić dostatecznie.
O! Chyba mi się nie udało. Widzicie, jak mi opony realnie ten? Spróbuję teraz. Uwaga. Udało się. Kurde, trafiłem w to, widzieliście to? O. Szkoda, że nie nagrywałem wcześniej, bo mi tam odpadło koło. Ale ogólnie fajna, fajna gierka, polecam. Tylko nie wiem, jak się hamuje. To jest minus taki. O, prawie koło widać tylnie, że mi się rozwaliło. Zaraz zaprezentuję inne zalety tej gry. Gra kosztuje chyba 4 euro, nie jestem pewny, to jest czwórką. O, widzicie, jak się na zakrętach zachowują te koła? Można wpaść w realny poślizg. Są oczywiście dużo innych map. Jest chyba 14 albo 9 map. Zaraz wam pokażę kolejną zaletę tego. O. Samochód jest realnie obciążony. Zaraz wam to pokażę. Wjedźmy na przykład na mapie mamy rozłożone różne znajomości terenu. Góry, drzewa, wyboje, polskie drogi. Polskie drogi pokażę oczywiście. Proszę bardzo. To jest taka droga typowa, na jednej z map jest taka droga. I co może ci się stać na takiej drodze? O. Nie wiem, jak to się stało. Jest niemożliwe. Ale widzicie... Kurczę, nie pomyliłem się w guziku, ale dobrze. Teraz będę pokazał każdą perspektywę. Klikając C zmieniam sobie tam perspektywę kierowcy. Perspektywa kierowcy wygląda tak, że nie widzimy całego samochodu, tylko daną część. Na przykład tu jak się na polskiej droga czuję. Następnie o, można sobie wjechać w skok. Zobaczcie, jak to wygląda. Oj, bokiem. Wiecie co, żeby to pokazać, to ja użyję klasycznego samochodu. Ctrl E. Bo nie chcielibyście zobaczyć cipa rakieta. To już naprawdę jest porażka, to co ja zbudowałem. Dobrze, sprawdźmy, czy mamy cały samochód. Dobrze, mamy. A więc pokażę wam perspektywę numer 1. Na każdą perspektywę będzie jeden taki wyskok. Można oczywiście usunąć sobie koło. Mi się tak stało, zanim zacząłem nagrywać, właśnie minutę przed nagrywaniem. Właśnie wszyscy jak oglądają takie filmiki, to chcą rozwal się, rozwal. No to właśnie się rozwalę. Proszę bardzo. O. Widzicie, ludzie?
Wpadłem w beczkę. Zaraz wam, ludzie, pokażę, jak to wygląda normalnie. Aha! Jak coś, to ten samochód leży, tylko się zbugowało. Dobra, restart. Druga to jest sama maska. No to wiadomo jak maska. A to jest ciekawe. Mamy tak kamerę z boku, dzięki czemu możemy zobaczyć, jak się zachowuje bok samochodu. Chciałem też pokazać, iż w oryginale mamy dużo więcej samochodów, możemy je jeszcze bardziej przerabiać. Mamy też inne mapy. I możemy sobie własnoręcznie ustawiać samochody w oryginale. Ja spróbuję tym przejechać normalnie, żeby sobie w nic nie trafić.